Warszawa. W tym materiale przedstawimy informacje pochodzące z Rejestru Sprawców Przestępstw na Tle Seksualnym prowadzonym przez Ministerstwo Sprawiedliwości. W rejestrze widnieje wpis dotyczący niejakiego Marcina Widlaka, urodzonego 16 sierpnia 1977 roku w Warszawie. Zgodnie z tymi danymi osoba ta została prawomocnie skazana wyrokiem Sądu Okręgowego w Łodzi. Sygnatura akt sprawy to 18K65/11, a orzeczenie uprawomocniło się 9 października 2012 roku. W rejestrze wskazano, że czyny zabronione zostały zakwalifikowane na podstawie artykułu 197 paragraf 1 kodeksu karnego, który brzmi: Kto przemocą, groźbą bezprawną lub podstępem doprowadza inną osobę do obcowania płciowego, podlega karze pozbawienia wolności od lat 2 do 12. Artykułu 197 paragraf 3 punkt 2 kodeksu karnego, który brzmi: Jeśli sprawca dopuszcza się zgwałcenia wobec małoletniego poniżej lat 15, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat 3. Artykuł 202 paragraf 4 kodeksu karnego, który brzmi: Kto utrwala treści pornograficzne z udziałem małoletniego poniżej lat 15, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat 10. Oraz artykuł 202 paragraf 4a kodeksu karnego, który brzmi: Kto sprowadza, przechowuje lub posiada treści pornograficzne z udziałem małoletniego poniżej lat 15, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Do czynów zabronionych dochodziło w czerwcu i lipcu 2010 roku w Rawie Mazowieckiej oraz Warszawie. Zgodnie z treścią wpisu w rejestrze wymierzona kara to 15 lat pozbawienia wolności z systemem terapeutycznym odbywania kary. W rejestrze nie wskazano, aby wykonanie kary zostało warunkowo zawieszone. W części identyfikacyjnej widnieje również informacja, że Marcin Widlak zakończył odbywanie kary 21 lipca 2022 roku i przebywa na co dzień w Warszawie. Jest to bardzo niebezpieczny człowiek, którego aktualne zdjęcia można znaleźć na platformie Facebook. Bądźcie uważni i uważajcie na swoje dzieci.
Dane wykorzystane w materiale pochodzą bezpośrednio z publicznego rejestru dostępnego na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości oraz Krajowego Rejestru Sądowego. Materiał ma charakter informacyjny i ostrzegawczy, opiera się wyłącznie na oficjalnych, publicznie udostępnionych informacjach o prawomocnym wyroku i o umieszczeniu tej osoby w rejestrze. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.